U nas na magazynie nie ma pani sprzątającej, która by to potem posprzątała. Jeżeli oglądacie ten film, oznacza to, że potrzebujecie kupić odkurzacz do waszej pracy, czyli odkurzacz serwisowy do kserokopiarek. Nie wiem, czy wiecie, odkurzacze do kserokopiarek są antystatyczne i to jest ich największy plus. Obecnie na rynku jest tak naprawdę tylko dwóch graczy. trzy M, który produkuje jeden model odkurzacza, i CONVAC, który produkuje dwa modele odkurzaczy. Jest CONVAC z filtrem plastikowym i jest CONVAC z filtrem materiałowym. Obydwa odkurzacze są bardzo podobne, różnią się troszeczkę ceną. E, całą specyfikację tych odkurzaczy na pewno znajdziecie w internecie. Tam znajdziecie, ile one ważą, jaki mają silnik, jaką mają moc. Te wszystkie pierdolety, które tak naprawdę nic nie mówią. Ja pokażę Wam, jak obydwa odkurzacze wyglądają wewnątrz. Powiem Wam, czym się zasadniczo różnią. Może któraś z danych cech będzie Wam bardziej potrzebna. I tak naprawdę wysypiemy trochę toneru, odkurzymy Canona, który jest po teście, wyczyścimy go przy użyciu odkurzacza trzy M i przy użyciu odkurzacza CONVAC z filtrem plastikowym. Dlaczego z filtrem plastikowym? Bo trzy M ma plastikowy, więc uczciwie będzie porównywać te dwa modele. Odkurzacz trzy M, czyli walizka dla serwisanta, z którą chodzicie na co dzień, jeździcie w samochodzie. Wkładacie przewodzik, start, stop, wkładacie ssawkę. Odkurzacz CONVAC charakteryzuje się tym, że ma szarą obudowę. Z tyłu ma przełącznik, który jest troszeczkę bardziej ukryty. Z przodu wkładamy rurę i zaczynamy odkurzanie. Ale jak to działa? Odkurzacz trzy M ostatnio zmienił nazwę na S C S. Dlaczego? Nie rozmawiamy o tym, nie interesuje mnie to. Skrzynka. Otwieranie, dwa zaczepy i to jest zwykły, miękki plastik. To nie są zawiasy. To jest coś takiego, co się może Wam odkształcić. Ale działa. Wewnątrz silnik i potężny filtr, który występuje jako typ dwa do tonerów czarno-białych lub typ jeden do tonerów kolorowych. Pojemnik jest duży, nie jest tani, ale o cenach tu nie rozmawiamy. O cenę sobie sami porównacie u swoich dostawców. Żeby podłączyć trzy M, musicie mieć kabelek. Kabel jest taki sam jak we wszystkich innych urządzeniach. Taki jak do komputera, jak do monitora i tak dalej. Taki sam jak do kserokopiarki. Dalej w zestawie jest wąż. No i jeszcze jakieś ssawki. Tak to się wyjmuje. Jeżeli chcecie to spakować, po prostu wrzucacie to do tej skrzynki i przy pomocy rzepa zamykacie. I tyle.
Jak wygląda Convac? Convac wygląda nieco inaczej. Sprytna rączka, waga jest podobna. Mamy mechanizm. To nie jest zwykły plastik, to jest mechanizm plus. Otwieramy. Mamy porządek. Porządek, czyli kabel zwinięty zawsze w tym samym miejscu i kabel jest podłączony zawsze na stałe. To jest element odkurzacza. To jest fajna rzecz. Czy to plus, czy to minus? Nie wiem. Kabel jest gigantycznie długi. Sięgnie Wam, gdzie tylko Wam dusza zapragnie, na pewno go podłączycie i na pewno będziecie z tego zadowoleni. Minusem takiego rozwiązania jest to, że kabla tu nie wrzucicie w jakiś dowolny sposób, no tylko musicie grzecznie, porządnie poświęcić chwilę czasu i ten kabel zwinąć. Jeżeli lubicie się szybko ewakuować, to Convac z filtrem plastikowym nie służy do tego. Convac z filtrem plastikowym wymaga ładnego złożenia kabelka, bo inaczej po prostu nie ma go gdzie schować. To może być troszeczkę bardziej uciążliwe w zimę, kiedy ten przewód robi się sztywny. No ale okej. Plusem jest to, że on jest bardzo długi. Na pewno go nie zgubicie, bo zawsze jest przytwierdzony do odkurzacza na stałe. W Convacu jest porządek. Są uchwyty na wąż ssący. Wąż ssący jest zresztą taki sam jak w trzy emie. Ssawka też jest mniej więcej taka sama. Ssawka długa jest miękka. W trzy emie jest sztywna. To plus za taką miękką ssawkę. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale w Convacu nie możecie rury podłączyć a już teraz. Rurę można podłączyć dopiero po zamknięciu obudowy. Więc weźmy ssawkę, wypuśćmy kabel. Trzeba uważać, żeby tylną obudową nie przyciąć kabla. I dopiero teraz możecie zainstalować wąż. Inaczej się nie da. Do węża instalujecie dowolną ssawkę. Kabel jest, tak jak wspomniałem, bardzo długi, co jest niewątpliwie plusem. Podłączymy Convaca. Jest przełącznik. Działa. Praca silnika Convaca jest przyjemna. Uzbrojenie trzy M jest nieco inne. Dwa zabezpieczenia. Trzeba podłączyć kabel.
Dalej wyciągacie akcesoria, czyli na przykład wąż ssący, ale ten wąż możecie od razu podłączyć, bo to w niczym nie przeszkadza. Wąż można podłączyć, jak jest odkurzacz otwarty, jak jest zamknięty. Eee, no, ciekawe rozwiązanie. Węże są takie same. I teraz podłączymy trzy M do prądu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Convac jest cichszy. Zaraz Wam to pokażę na czujniku decybeli. Najpierw odpalamy odkurzacz trzy M, czyli S C S. Teraz czas na Convaca. Convaca musimy mierzyć razem z wężem wetkniętym, dlatego że filtr ma tu takie śmieszne zabezpieczenie, żeby nic się z niego nie wysypywało. To zabezpieczenie może hałasować zbędnie i byłoby to nieuczciwe. Więc jedziemy. Może pokażę Wam, o co chodzi z tym zabezpieczeniem. Tam jest taka specjalna zapadka, która zabezpiecza nam filtr przed wysypywaniem się z niego. Czyli jeżeli jeździcie samochodem trochę szybciej, a ja jeżdżę, to u mnie odkurzacz często robi fikołki w samochodzie. No i z trzema zawsze się wysypuje. Natomiast Convac ma taki pomysł, że to się nie będzie działo, ale zaraz zobaczymy. Hej. Rzeczywiście się nie wysypuje. No, żeby nie być goło-, gołosłownym, no filtr jest w odkurzaczu. Jak widzicie, filtr jest, y, używany. On nie jest jakiś czysty nowy, on jest pełny, bo ja go cały czas używam. A mimo tego, no nie wysypuje się z niego. Jeżeli to samo zrobiłbym z trzy M, oj, to byłby straszny kibel. Zresztą zaraz zobaczycie. trzy M ma dziurę, gdzie wkłada się wąż ssący i ta dziura jest niczym niezabezpieczona. Więc jeżeli na zakręcie <laughs> albo w innych tam przygodach w samochodzie ten odkurzacz Wam się przewróci albo przechyli, to przez tą dziurę wysypuje się toner. Ja tego nie będę teraz robił, bo, y, u nas na magazynie nie ma pani sprzątającej, która by to potem posprzątała, więc narobiłbym sobie dużo roboty, ale z trzema się wysypuje, uwierzcie mi. Rury do odkurzaczy. Zobaczcie.
Jedna i druga, one są takie same. To przy zakupie chyba nie jest argument. trzy M może ma troszeczkę dłuższą rurę, ale to może wynikać z tego, że ona jest dłużej używana. A CONVAC ma trochę krótszą rurkę, bo jest krócej używana i się nie rozciągnęła. Bazowo to są takie same rury, mają, taki sam, mają taką samą średnicę, więc możecie spokojnie sobie zamieniać, jak jest jakaś potrzeba. Jak Wam rura pęknie. Ssawki też pasują zamiennie. To jest nowa ssawka z Convaca, a to jest e, ssawka z trzy M, taka krótka, ścięta. Ja ścinam ssawki, żeby dopasować do siebie, tak jak lubię. I ona pasuje i tutaj, i pasuje tutaj. Więc uniwersalne rozwiązanie. trzy M, CONVAC. Chodźmy z nimi do maszyny, zobaczmy, jak one odkurzają. Konica Minolta X H C dwieście osiemdziesiąt. Wygląda ona mniej więcej tak, że jest pokryta cała warstwą kurzu. I najpierw idzie odkurzacz trzy M. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Żeby było sprawiedliwie, będę używał tej samej ssawki. Przekładam ją i zobaczymy, jak wyczyści resztę. Teraz podkurzamy jeszcze sobie podajnik, który chyba od wielu, wielu lat nie widział serwisanta. Pierwszy idzie CONVAC.
Oczywiście obydwa odkurzacze są w pełni antystatyczne, więc nie ma takiej możliwości, żebyście zepsuli swoją maszynę przy jej odkurzaniu, przy jej czyszczeniu. Teraz odkurzacz trzy M. Ssawka ta sama, żeby był ten sam hałas mniej więcej, chociaż Convac jest cichszy, to już jest pewne. Obydwa są niezłe, ale Convac jest cichy, a trzy M jest głośny. O, takie wnioski. Znaczy, obydwa odkurzacze są głośne, bo to są odkurzacze serwisowe dużej mocy, ale ten dźwięk z Convaca jest taki mm, bardziej miękki, mniej męczący. trzy M tak idzie pełną parą, a Convac tak spokojnie, a się równie mocno. Dobra, chowam to, tą padlinę, bo to wstyd pokazywać taką maszynę. Uff. Żółty dla Convaca, żółty dla trzy M. Mniam, porówno. Convac jako pierwszy. No i trzy M. Macie porównanie. Resztę parametrów znajdziecie w internecie. Tak się chowa po pracy trzy M. A tak się chowa po pracy Convaca.
Podkreślam, że jest to Convac z filtrem plastikowym, który ma zupełnie inne wnętrze niż Convac z filtrem materiałowym, takim miękkim. No i tutaj trzeba wykazać się odrobiną cierpliwości, bo tego kabla, kabel trzeba nawinąć tu. Jeżeli spróbujemy go wsadzić tak jak w trzy M w to miejsce, to filtr nam będzie przeszkadzał. Więc lepiej trzymajmy się wytycznych producenta. Minusem jest to, że zawsze trzeba się nad tą y, procedurą zwijania kabla skupić. No ale plusem jest to, że przewód jest długi, gruby, dobry, ale miękki. Nigdy się nie zgubi. No i macie porządek w odkurzaczu. I gotowy do transportu. Więc co, który odkurzacz wolicie? Convac trzy M. Bardzo podobne. Obydwa odkurzacze wyłączą się w chwili przegrzania i się schłodzą. Mają zabezpieczenia, żeby się nie przepalili silniki. Oczywiście każdy z tych odkurzaczy możecie wykorzystać jako siedzenie przy naprawie kserokopiarki. Ja ostatnio wybieram Convaca, pracuję na nim, jest on o wiele cichszy. Taka prawda. W następnym filmie pokażę Wam, jaka jest różnica pomiędzy Convaciem plastikowym i Convaciem z filtrem materiałowym.